Zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, na terenie zamkniętego i strzeżonego kompleksu w pobliżu Otwocka, znajduje się Narodowe Centrum Badań Jądrowych. Bogata historia polskiej atomistyki nierozerwalnie łączy się z miejscowością Świerk. To właśnie tutaj 60 lat temu powstał pierwszy ośrodek naukowo-badawczy zajmujący się tą problematyką, Instytut Badań Jądrowych. Jego działalność obejmowała m.in. badania jądra atomowego, inżynierię jądrową i wykorzystanie energii jądrowej dla potrzeb gospodarki. W 1958 roku w IBJ uruchomiony został pierwszy w kraju badawczy reaktor jądrowy EWA. Prowadzono tu również prace nad akceleratorami cząstek elementarnych, a budowa przyspieszaczy, akceleratorów Andrzej i Lech, betatronów i cyklotronu pozwoliły zdobyć doświadczenia niezbędne przy tworzeniu urządzeń do radiograficznych badań wyrobów przemysłowych oraz opracowaniu i produkcji specjalistycznych akceleratorów do radioterapii nowotworów. W 1966 roku podjęto decyzję o budowie w Świerku drugiego polskiego reaktora badawczego. Zaprojektowana i wykonana całkowicie w kraju Maria została uruchomiona w grudniu 1974 roku. Oba reaktory wykorzystywano do badań struktury i dynamiki sieci w ciałach stałych, a także do wytwarzania preparatów izotopowych stosowanych w medycynie, ochronie środowiska i przemyśle. Instytut Badań Jądrowych prowadził również różnego rodzaju prace z zakresu fizyki jądrowej, wysokich i niskich energii, chemii jądrowej, a także fizyki oraz techniki reaktorowej. W 1982 roku w rezultacie zaangażowania jego pracowników w działalność Solidarności ówczesne władze zdecydowały o podziale Instytutu Badań Jądrowych na trzy odrębne podmioty: Instytut Problemów Jądrowych, Instytut Energii Atomowej oraz Instytut Chemii i Techniki Jądrowej. Ponowne połączenie dwóch pierwszych instytucji, już pod nazwą Narodowe Centrum Badań Jądrowych, nastąpiło 1 września 2011 roku. Kadra naukowa NCBJ to dzisiaj około 70 profesorów i doktorów habilitowanych oraz ponad 120 doktorów. Prowadzimy badania reaktorowe i prace nad paliwem jądrowym, zajmujemy się także bezpieczeństwem instalacji jądrowych. Badamy gorącą plazmę dla energetyki termojądrowej przyszłości i rozwijamy metody modyfikacji różnych materiałów. Prowadzimy badania na rzecz ochrony środowiska oraz bezpieczeństwa instalacji przemysłowych. Ważnym aspektem funkcjonowania NCBJ jest również działalność produkcyjna.
Budujemy własne akceleratory, dostarczamy też podzespoły do największych tego typu instalacji na świecie. Opracowujemy nowe radiofarmaceutyki i jesteśmy jednym z ich wiodących producentów w skali całego globu. Wytwarzamy specjalistyczną aparaturę i wyposażenie na potrzeby medycyny oraz badań przestrzeni kosmicznej. Dokładamy również starań, aby opracowane przez nas technologie mogły znaleźć jak najszersze zastosowanie w polskiej gospodarce.
Narodowe Centrum Badań Jądrowych to największy instytut badawczy w Polsce. Zatrudniamy około 1100 pracowników, którzy zajmują się działalnością badawczą i komercyjną. Specjalnością naszego instytutu jest pełen łańcuch badawczy od badań podstawowych poprzez badania stosowane aż do konkretnych produktów.
Unikalnym atutem Instytutu jest z pewnością jedyny w Polsce jądrowy reaktor badawczy Maria. Pomimo że od pierwszego uruchomienia tej instalacji upłynęło już ponad 40 lat, jej oryginalna konstrukcja sprawia, że reaktor ten wciąż pozostaje jednym z najlepszych jądrowych urządzeń badawczych w Europie. Wysoki strumień neutronów w rdzeniu, możliwość dostosowania konfiguracji rdzenia do wymogów użytkowników oraz regularne modernizacje, w tym niedawna konwersja na paliwo nisko wzbogacone, sprawiają, że reaktor czeka jeszcze przynajmniej 20 lat efektywnej eksploatacji.
Reaktor Maria w Narodowym Centrum Badań Jądrowych jest największym jądrowym urządzeniem badawczym w Polsce. W skali europejskiej jest to reaktor trzeci, jeśli chodzi o wielkość mocy, na której reaktory są eksploatowane. Czym zajmujemy się w reaktorze? Przede wszystkim napromieniamy materiały tarczowe do produkcji radioizotopów, które są stosowane w medycynie nuklearnej. W ostatnich latach, począwszy od roku 2010, weszliśmy do, można powiedzieć, elity reaktorów europejskich, która napromienia właśnie tarcze do produkcji molibdenu 99, który jest wykorzystywany z kolei do budowy generatorów technetowych szeroko stosowanych na świecie. Prowadzimy badania naukowe w reaktorze z wykorzystaniem neutronów wyprowadzonych z kanałów poziomych. Jednym z elementów badań są tak zwane neutronografia. Przygotowujemy się do projektu tak zwanej terapii borowo-neutronowej. Chcemy korzystać właśnie z promieniowania neutronowego do prac badawczych, które w przyszłości być może pomogą walczyć z chorobami nowotworowymi.
Wspomniany molibden 99 jest dzisiaj najważniejszym izotopem w medycynie nuklearnej. Powszechnie stosuje się go na przykład w diagnostyce kardiologicznej i onkologicznej. Dzięki Marii Narodowe Centrum Badań Jądrowych osiągnęło w ostatnim czasie poziom 18% światowej produkcji molibdenu 99. Taka ilość umożliwia podjęcie procedur diagnostycznych i terapeutycznych 2 milionów pacjentów rocznie. Reaktor jest również wykorzystywany do modyfikowania różnych materiałów, które na skutek zachodzących reakcji jądrowych zmieniają swoje pierwotne właściwości. Chodzi tu m.in. o neutronowe domieszkowanie kryształów krzemu, czego efektem jest powstawanie wykorzystywanych w elektronice półprzewodników typu N oraz neutronową modyfikację minerałów, której wynikiem jest np. barwienie kamieni szlachetnych.
Rolę łącznika pomiędzy środowiskiem bezpośrednio zajmującym się technikami jądrowymi, a ich odbiorcami i beneficjentami pełni ośrodek radioizotopów Polatom. Placówka ta jest jedynym w Polsce producentem oraz głównym krajowym dystrybutorem radioizotopów wykorzystywanych w medycynie, nauce i przemyśle. W swojej działalności Polatom udanie łączy statutowe cele naukowe z sukcesami komercyjnymi. Jest wiodącym ośrodkiem prowadzącym interdyscyplinarne badania w dziedzinie otrzymywania preparatów promieniotwórczych, uczestniczy też w międzynarodowych projektach i programach badawczych. Większość swoich najważniejszych produktów Polatom eksportuje, a jego największe rynki zbytu to obecnie Niemcy i Chiny.
Ośrodek Radioizotopów Polatom jest wiodącym ośrodkiem prowadzącym badania nad wykorzystaniem izotopów promieniotwórczych. Prowadzone badania mają najczęściej aplikacyjny charakter. Znamienita większość oferowanych produktów komercyjnych to efekt własnych wdrożeń. Radiofarmaceutyki do zastosowań w medycynie nuklearnej oraz znamienite źródła promieniotwórcze stosowane w badaniach niszczących to podstawowe nasze produkty. Jesteśmy z nimi obecni na wszystkich kontynentach świata, łącznie jest to ponad 60 krajów. Polatom to znana innowacyjna marka.
W Narodowym Centrum Badań Jądrowych wytwarzane są także różnego rodzaju specjalistyczne urządzenia dla potrzeb medycyny oraz przemysłu. Nasz instytut jest jednym z zaledwie kilku na świecie ośrodków produkujących akceleratory liniowe, urządzenia przyspieszające cząstki, np. elektrony, protony lub ciężkie jony, poruszające się wzdłuż linii prostej. Są one powszechnie wykorzystywane w usuwaniu guzów nowotworowych. Prace nad tego typu oprzyrządowaniem prowadzone są w Departamencie Aparatury i Technik Jądrowych.
Patrząc na departament jako na całość, jako na jednostkę, mogę powiedzieć, że prowadzone badania mają charakter aplikacyjny, to znaczy wyniki prac prowadzonych w departamencie próbujemy zastosować w praktyce. Prowadzimy również badania przemysłowe. Otóż rozwijamy naszą wiedzę i kompetencje w opracowaniu nowych produktów i usług. Dotyczy to m.in. opracowania akceleratorów dla medycyny i dla przemysłu. W departamencie realizowaliśmy wieloletni projekt Akceleratory i Detektory, którego wynikiem było 5 urządzeń. 3 urządzenia dla medycyny oraz 2 systemy na potrzeby ochrony granic i bezpieczeństwa kraju.
Precyzyjne dostarczanie dawki promieniowania w obręb guza wymaga naświetlania pacjenta z różnych kierunków oraz użycia wiązki o określonej energii i intensywności. Dla pełnego powodzenia operacji konieczne jest zatem precyzyjne sprzężenie akceleratora z komputerem i wyrafinowanym oprogramowaniem sterującym. Powstały system określa się mianem zintegrowanej linii terapeutycznej.
Wzrost zagrożenia terrorystycznego wymaga stosowania coraz skuteczniejszych metod ochrony granic, w tym narzędzi do wykrywania prób przemytu materiałów niebezpiecznych i zaawansowanych systemów kontroli ładunków. Dodatkowe utrudnienie stanowi tu ciągły wzrost natężenia ruchu transgranicznego. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, NCBJ opracowało innowacyjne systemy SWAN oraz CANIS. Podjęcie prac nad wszystkimi wymienionymi urządzeniami było możliwe dzięki dofinansowaniu ze środków Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. Z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego finansowanie otrzymał z kolei projekt Rozwój technologii wykorzystujących promieniowanie jonizujące. Dzięki pozyskaniu struktur akceleracyjnych, wiązek jonowo-plazmowych, radiograficzne oraz laboratorium pomiarów środowiskowych. Zbudowano również oryginalne i unikatowe w skali całego świata działo plazmowe nowej generacji. Instalacja ta pozwala wytworzyć plazmę o temperaturze sięgającej 10 milionów stopni. Największą zaletą opracowanego przez fizyków i inżynierów z NCBJ urządzenia jest to, że pozwala ono uzyskać plazmę nie w środowisku względnie gęstego gazu, lecz w wysokiej próżni, a zatem w warunkach porównywalnych z warunkami panującymi w plazmie kosmicznej. Możliwości instalacji otworzą również drogę do opanowania nowatorskich technologii modyfikacji powierzchni ciał stałych pod kątem różnorodnych zastosowań przemysłowych. Współfinansowany ze środków Unii Europejskiej jest także projekt Centrum Informatyczne Świerk. W ramach tego przedsięwzięcia w Narodowym Centrum Badań Jądrowych powstał klaster komputerowy o wydajności około 500 bilionów operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę. Jest to obecnie jeden z trzech najszybszych superkomputerów w Polsce. Przy budowie instalacji wykorzystano najnowocześniejsze dostępne rozwiązania, m.in. niezwykle innowacyjny i efektywny system chłodzenia gorącą wodą. Dzięki tej ekologicznej technologii udaje się zaoszczędzić nawet 80% prądu zużywanego do schładzania podzespołów superkomputera. Równolegle z budową infrastruktury obliczeniowej stworzono interdyscyplinarny zespół naukowców oraz ekspertów. Głównym celem projektu CIŚ jest wsparcie rozwoju polskiej energetyki, zarówno jądrowej, jak i konwencjonalnej. Umiejętności specjalistów oraz możliwości superkomputera wykorzystywane są na przykład przy projektowaniu urządzeń energetycznych, optymalizowaniu procesu dystrybucji energii, analizowaniu bezpieczeństwa reaktorów jądrowych, a także monitorowaniu i symulowaniu zagrożeń radiacyjnych oraz wspieraniu zarządzania kryzysowego. W projekcie prowadzone są też badania naukowe i rozwojowe dotyczące m.in. eksploatacji reaktorów jądrowych, analiz zagrożeń chemicznych oraz modelowania układów złożonych.
Ze względu na charakter instytutu oraz realizowanych w nim badań naukowych i działalności produkcyjnej, na terenie ośrodka w Świerku prowadzony jest stały nadzór radiologiczny. Obejmuje on zarówno pomiary promieniowania gamma i skażeń powietrza, jak też badania odprowadzanych z ośrodka ścieków czy wywożonych na zewnątrz śmieci. Ciągłej kontroli podlega również personel instytutu i opuszczające jego teren pojazdy. Pomiary wykonywane są za pomocą specjalistycznych przyrządów przenośnych oraz w warunkach laboratoryjnych. Rozbudowane i nowocześnie wyposażone zaplecze badawczo-techniczne, w tym m.in. licznik promieniowania ciała człowieka oraz licznik promieniowania tarczycy, umożliwia prowadzenie szeregu innych prac związanych z pomiarami skażeń wewnętrznych ludzi i poszczególnych organów człowieka, a także ocenę wpływu ośrodka na otaczające go środowisko. Laboratorium Pomiarów Dozymetrycznych zajmuje się również kalibrowaniem dozymetrycznej aparatury kontrolno-pomiarowej, promieniowania gamma i promieniowania neutronowego, a także wzorcowaniem mierników skażeń powierzchniowych alfa i beta promieniotwórczych.
W naszym instytucie najważniejsze dziedziny badań to fizyka jądrowa i fizyka wysokich energii. Są to dziedziny, w których w tej chwili największe osiągnięcia to wyniki uzyskiwane przy wielkich urządzeniach badawczych, akceleratorach czy wielkich detektorach. Takie urządzenia istnieją na przykład w CERN-ie, gdzie wykonywane są zarówno eksperymenty z fizyki jądrowej, jak cząstek elementarnych przy zderzaczu LHC, czy w Stanach Zjednoczonych, czy też dla fizyki neutrin w Japonii. Nasz udział w tych eksperymentach to zarówno udział grup badawczych w samych pomiarach i opracowywaniu wyników, jak również udział w przygotowywaniu doświadczenia, mianowicie przy budowie detektorów. Tutaj na przykład budujemy detektory scyntylacyjne czy detektory słomkowe. Mamy też udział w budowaniu elementów akceleratorów, takich jak elementy linia K4 dla CERN-u.
Łączna wartość międzynarodowych programów projektów badawczych, w których uczestniczy Narodowe Centrum Badań Jądrowych, sięga wielu miliardów euro. Rozbudowana współpraca z najlepszymi ośrodkami badawczymi z całego świata pozwala zbierać unikalne umiejętności oraz doświadczenie, które przekładają się na możliwości tworzenia nowej jakości w polskiej nauce i gospodarce. W celu stworzenia odpowiedniego zaplecza umożliwiającego przetransferowanie bogatego dorobku NCBJ do praktyki funkcjonowania krajowych przedsiębiorstw, w Świerku stworzony został niedawno Park Naukowo-Technologiczny. Będzie on podstawą rozwoju innowacyjnych podmiotów gospodarczych wykorzystujących technologie jądrowe w przemyśle, medycynie, energetyce, ochronie środowiska, biologii czy inżynierii materiałowej.
Każdej działalności związanej z produkcją bądź stosowaniem izotopów promieniotwórczych towarzyszy powstawanie odpadów. W Polsce jedyną instytucją posiadającą zezwolenie na unieszkodliwianie i składowanie odpadów promieniotwórczych jest Przedsiębiorstwo Państwowe Użyteczności Publicznej Zakład Unieszkodliwiania Odpadów Promieniotwórczych. ZUOP odbiera od użytkowników stałe i ciekłe odpady promieniotwórcze o niskiej i średniej aktywności, zużyte zamknięte źródła promieniotwórcze oraz wycofane z eksploatacji czujniki dymu. Każdorazowo wiąże się to ze specjalną procedurą przygotowania i zabezpieczenia na czas transportu. Około 40% stałych odpadów promieniotwórczych trafiających do zakładu powstaje w wyniku eksploatacji reaktora Maria oraz funkcjonowania ośrodka radioizotopów Polatom. Pozostałe 60% pochodzi ze znajdujących się na terenie całego kraju szpitali, klinik oraz innych instytucji wykorzystujących techniki izotopowe.
Odpadami promieniotwórczymi zajmujemy się w Polsce już ponad 50 lat. Posiadamy odpowiednią wiedzę i umiejętności, aby bezpiecznie dla ludzi i środowiska postępować z odpadami promieniotwórczymi powstającymi podczas wykorzystywania izotopów promieniotwórczych w medycynie, przemyśle i badaniach naukowych. Dysponujemy odpowiednimi technologiami i urządzeniami do ich przetwarzania. Naszym celem jest pełna izolacja odpadów od otaczającego je środowiska. Uzyskujemy to poprzez stworzenie barier zabezpieczających przed ich migracją poza miejsca ich przechowywania i składowania. Pierwszą barierę stanowią specjalne mieszanki betonowe, które wiążą odpady do postaci stałej. Następną barierę stanowią odporne na korozję opakowania, które na składowisku zalewa się masą betonową w taki sposób, aby wypełnić wolne przestrzenie między nimi. A ostatnią, zewnętrzną barierę stanowi sama konstrukcja składowiska, którą tworzą odpowiednio zaizolowane ciężkie komory betonowe. Integralną częścią systemu zabezpieczeń składowiska jest monitoring radiologiczny, który zapewnia stałą kontrolę szczelności składowiska i w jednoznaczny sposób potwierdza brak zagrożeń dla ludzi i środowiska. Nasza działalność jest pod stałą kontrolą Państwowej Agencji Atomistyki. Transparentność we wszystkich aspektach naszej działalności tworzy tak ważny dla nas klimat akceptacji społecznej.
Narodowe Centrum Badań Jądrowych prowadzi stałą działalność edukacyjną. Składa się na nią zarówno aktywność na polu akademickim, w szczególności stacjonarne studia doktoranckie, jak i adresowane do szerszego kręgu odbiorców działania informacyjne oraz popularyzatorskie. Z usług działu edukacji i szkoleń korzysta rocznie blisko 7 tysięcy gości, głównie uczniów szkół ponadpodstawowych oraz nauczycieli nauk przyrodniczych.
Staramy się przekazać społeczeństwu wiedzę o podstawach promieniowania, w szczególności promieniowania jonizującego. Promieniowania tego ludzie się boją, a jednocześnie nie zdają sobie sprawy, że po pierwsze są skąpani w morzu tego promieniowania, po drugie, gdyby nie przemiany jądrowe i to promieniowanie, życie na Ziemi byłoby niemożliwe.
Po trzecie, bez tego promieniowania dzisiaj medycyna nie istnieje i zastosowanie promieniowania powoduje, że my potrafimy wyleczyć i zdiagnozować ludzi. Tutaj idą procedury w dziesiątkach i setkach tysięcy w każdym roku. Więc to są bardzo poważne sprawy i należy w takim razie przekazywać społeczeństwu tę wiedzę, której brakuje, a ten brak owocuje z kolei zjawiskiem zwanym radiofobią. Takim panicznym lękiem przed promieniowaniem, bez względu na to, o jaką dawkę promieniowania chodzi. Drugim z kolei celem jest mówienie w ogóle o zastosowaniach promieniowania jonizującego w życiu codziennym każdego obywatela, a więc poza medycyną również w przemyśle, w rolnictwie i w wielu dziedzinach naszego życia. Wiedza na ten temat w szkole w zasadzie nie może być przekazywana, nie ma narzędzi odpowiednich, a my tutaj stworzyliśmy takie narzędzia. Mamy własne laboratoria, w których młodzi ludzie mogą dowiedzieć się, o co chodzi, mogą zmierzyć promieniowanie, mogą się z nim zapoznać. Nasze możliwości dzisiejsze pozwalają również na prowadzenie szkoleń ściśle profesjonalnych w zakresie ochrony radiologicznej.
Regularnie uczestniczymy w imprezach takich jak pikniki i festiwale naukowe, starając się popularyzować wiedzę na temat fizyki, techniki oraz energetyki jądrowej. Wydajemy popularno-naukowe broszury i opracowania poświęcone tym zagadnieniom. Cyklicznie organizujemy również cieszący się dużym zainteresowaniem młodzieży konkurs Fizyczne Ścieżki oraz kolejne edycje Szkoły Energetyki Jądrowej. Narodowe Centrum Badań Jądrowych to instytucja pod wieloma względami unikalna. Zakres oraz poziom prowadzonych badań naukowych stawiają nas w czołówce podobnych ośrodków nie tylko z Europy, ale i z całego świata. Dzięki umiejętnemu wykorzystywaniu możliwości oferowanych przez programy unijne w ostatnich latach pozyskaliśmy ze źródeł zewnętrznych ponad 320 milionów złotych, które spożytkowaliśmy na rozbudowę i unowocześnienie infrastruktury oraz tworzenie nowych kompetencji. Jednocześnie za sprawą aktywnego udziału w licznych projektach międzynarodowych rozwijamy posiadane umiejętności oraz zdobywamy kolejne cenne doświadczenia. Wszystko to pozwala nam dalej owocnie angażować się w rozwój polskiej nauki i gospodarki oraz z optymizmem patrzeć w przyszłość.